Siema! Dzisiaj kolejny dzień zmagań z tą nieszczęsną deską rozdzielczą w moim czapku, z tymi kablami i jak mówiłem, no wywiercimy pod ten wskaźnik, przełącznik do świateł, otwór i będziemy to wszystko składać. No jestem ciekawy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że całkiem fajnie. To wiercimy. Kurde, ciężko. Dajemy na jedynkę i lecimy dalej. Kurde, Parkside ma moc. O, i bajeczka. Mamy to. Trzeba to może będzie podszlifować lekko, ale jest ok. Dobra. Zobaczymy ten przełącznik. A kurde, no. Mogłem go odłożyć dobrze. Naśmieciło mu się trochę. Zobaczymy. Tu pewnie trzeba będzie troszeczkę podszlifować. Ale to zaraz. Nie, jest ok. Dobra, jest super. Tutaj mam taki jeszcze zegar z GPS. Nie wiem, czy pokazywałem już, czy nie. No i chcę go założyć tutaj też tą deskę rozdzielczą. Ten otwór duży, on by tutaj pasował, ale on jest po liczniku motogodzin, tym oryginalnym, który siedzi w Władymircu. Więc, a teraz mi odchodzi jeden zegar, bo tutaj będzie woltomierz w nim oddzielny. No i chciałem go tutaj jakby wmontować tu. I tak wymyśliłem sobie, no nie, żeby zaślepić te otwory, tutaj dwa. Wymyśliłem, że dotnę sobie tutaj z blachy płaskiej. Mam kawał takiej blachy, to jest półtorówka. Nie wiem, może za gruba, może nie. Z tej blachy wymyśliłem, że wytnę tutaj zaślepkę, tak żeby to wszystko zasłonić i w niej sobie, nie wiem, może nawet wyżynarką, bo nie mam takiej dużej otwornicy, brzeszczotem do metalu wytnę może otwór, ten okrągły odrysuję, ten z tego zegara. No i myślę, że powinno grać, nie? Więc tak, ja już sobie to odkręciłem, tą nakrętkę, która tutaj ma trzymać. No i odrysuję sobie tutaj, o tak, w środku. O, mam te kółeczko.
I spróbuję. Zaraz to wywiercimy. Wykręcimy już tą otwornicę. Wiertło gdzieś tu miałem takie stożkowe. I będziemy wiercić to wiertłem. Wywiercimy sobie teraz tutaj otwór na boku, żeby... O, może damy na dwójeczkę. Coś jest nie tak z tym wiertłem. A, za daleko włożyłem, dobra. O! Mamy wiertło. I zaraz mam tu też Parkside'a, oczywiście, że tak. Tutaj na swoim, powiedzmy, przydomowym warsztacie używam Parkside'ów głównie. Nie mam tu nic za bardzo firmowego z takich przynajmniej narzędzi podręcznych akumulatorowych. <clears throat> Spakujemy nożyki. Kupiłem specjalnie nowe nożyki. Niedrogie. Zobaczymy, jak się spiszą w tej wyżynarce. Może... A, tu jest fajnie. Jest fajny cwańcyk, patrzcie, w tym Parkside go. Bardzo mało używam. No i oczywiście BHP okularki. Muszą być. O, do takiej roboty. Jak to się włącza. O. Może najpierw włożę i teraz... Ojej. Bateria. Bateria, no cóż. Się przymontuje. To się przymontuje. Mam nadzieję, że uda się. O tak, tak i tak.
Ja już w międzyczasie naszykowałem. Dobrałem ten kawałek. O tak, o. No i ta blaszka. Tam powycinałem tak słabo może pod spodem, ale tutaj mi ładnie zasłania. Ja to jeszcze obczyszczę, pomaluję i zostawię do wyschnięcia. O, tutaj mam ten włącznik. Już jest zamontowany, fajnie siedzi na docelowym miejscu. Ogarnąłem go, bałagan w kablach dalej jest niesamowity. Ale pomalutku do przodu, także jeszcze parę godzin pewnie tutaj sumiennego dłubania i mam nadzieję, że efekt końcowy będzie wow, oczywiście na realia Władymirca, no nie?